Donald Tusk wpadł w absolutną furię. Rząd stara się pokazać, że cokolwiek robi, ale wszystkie plany rządu sypią się jak domki z kart. Media opisują kolejne porażki rządu Donalda Tuska, czy to w kontekście migracji, czy to w kontekście relacji z Niemcami, czy to w kontekście działań ministra sprawiedliwości Waldemara Żurka, który poległ i został bardzo mocno skrytykowany przez środowisko sędziowskie z uwagi na swoje reformy. Mało tego, Prawo i Sprawiedliwość organizuje wielki marsz w Warszawie, a prezes PiS Jarosław Kaczyński skutecznie odgryza się Donaldowi Tuskowi w mediach społecznościowych, pisząc tak: Donald Tusk boi się coraz bardziej. To zrozumiałe. Przegrał pierwszego czerwca, a teraz kolejny plan się sypie. Zatrzymamy pakt migracyjny i odsuniemy od władzy ten szkodliwy rząd. No i rzeczywiście, nawet jeżeli Donald Tusk i jego rząd chcieli pokazać, ha, to my tutaj cokolwiek robimy, to na najbardziej sprawczego wyszedł prezydent Karol Nawrocki, który napisał obszerny list do przewodniczącej Komisji Europejskiej Urszuli von der Leyen, w którym jasno wskazał, że Polska nie będzie realizować paktu migracyjnego, ponieważ przyjęła wielu uchodźców z Ukrainy. I jaką dostał odpowiedź? Ano Komisja Europejska stwierdziła, że tak, oczywiście będziemy brać pod uwagę to, że Polska przyjmowała uchodźców z Ukrainy. To jest skuteczność, szanowni państwo, i to również już opisują media. Rząd próbuje przekonać, że to wszystko działanie rządu, że to wszystko działanie ministra Marcina Kierwińskiego, tylko że oni są w tym kompletnie niewiarygodni. Pamiętamy, jak rzecznik rządu Ewy Kopacz, Cezary Tomczyk, mówił w R M F F M, że jesteśmy gotowi przyjąć niemal każdą ilość, tak, ludzi, którzy chcą nam tutaj wysłać do Polski. Mało tego, Waldemar Żurek dorzuca tak bardzo do pieca, że z tego ten rząd już się nie wygrzebie.
Legalny sąd mówi, to nie są orzeczenia.
Jedziemy z tymi wszystkimi tematami, ale jeżeli chcesz być pierwszym i wiedzieć o tym, co się dzieje w polityce, daj nam subskrypcję i kliknij dzwoneczek, żeby jako pierwszy dowiadywać się najlepszych komentarzy i najważniejszych informacji dotyczących Polski. Ale oczywiście, żeby nie było kolorowo, Prawo i Sprawiedliwość próbuje marszem, który idzie jedenastego września ulicami Warszawy, pokazać, że to opozycja od dawna mówiła, jakie są problemy dotyczące migracji i czym jest pakt migracyjny. Rząd oczywiście poprzez swoje media i swoich publicystów oraz polityków będzie starał się pokazać, że nie, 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 to Prawo i Sprawiedliwość wywołało aferę wizową. To za czasów PiSu ta afera wizowa była, choć pamiętamy, była w Sejmie Sejmowa Komisja Śledcza, która nic takiego nie wykazała. Wykazała, że trzysta czy tam trzysta sześćdziesiąt lewych wiz zostało przejętych i to też nie była wina rządu, tylko działanie zewnętrznej agencji, która działała na zlecenie rządu. A kto tak zmodernizował i zreformował działania M S Z-u w tym zakresie? Ano w trakcie swoich pierwszych rządów w Ministerstwie Spraw Zagranicznych Radosław Sikorski. Także nie wyszło z aferą wizową, Godzili się na wszystko, co narzucała Unia Europejska, a teraz starają się pokazać, że oni od początku tego wszystkiego nie chcieli. No przecież pamiętamy, że było inaczej. Pamiętamy też, kiedy były pierwsze rządy Prawa i Sprawiedliwości, co mówił Donald Tusk, będąc szefem Rady Europejskiej, że właśnie nieprzyjmowanie migrantów, nieprzyjmowanie tych kwot, nie działanie w ramach tej całej szeroko pojętej solidarności unijnej będzie wiązało się z konsekwencjami. I Donald Tusk, ktoś powie Polak, inny, że Niemiec na stanowisku szefa Rady Europejskiej, zresztą Niemcy na drugą kadencję wysunęły jego kandydaturę. Ten człowiek, który dziś jest polskim premierem, mówił tak pod adresem Polski, nie rządu Prawa i Sprawiedliwości. Donald Tusk o tych konsekwencjach mówił pod adresem Polski, bo to Polacy, polski podatnik zapłaciłby za te kary, za to, że rząd PiSu wówczas twardo mówił nie, nie przyjmiemy nikogo. To tak w kontekście boksowania się na temat migracji. Brawo dla prezydenta Karola Nawrockiego. Brawo też za to, że premier Węgier Viktor Orban też podjął tę, tę inicjatywę i dołączył się do tego listu Karola Nawrockiego, wskazując, że potrzebuje Unia Europejska jeszcze jednego odważnego przywódcy, który powie nie. I to już będzie rosnąć ta grupa sprzeciwu wobec działań, które Unia Europejska podejmuje. Ale tak jak wspomniałem, migracja to nie jest jedyny problem rządu Donalda Tuska. Waldemar Żurek, ten polityk, dziś polityk, były sędzia, który wymienił Adama Bodnara na stanowisku ministra sprawiedliwości, miał posunąć wszystko do przodu. Tylko Waldemarowi Żurkowi chyba wydawało się, że jeżeli jest się sędzią, jeżeli coś się komentuje, będąc na zewnątrz rządu, no to później wszystko pójdzie bardzo gładko. No ale tak gładko nie idzie. Tak naprawdę Waldemar Żurek skutecznie nie przeforsował żadnego projektu. Próbował odwoływać wszystkich prezesów i wiceprezesów sądów okręgowych w Polsce. Nie wszędzie się udało. A zaraz potem doprowadził do tego, że likwidujemy losowanie sędziów, tak? Oni to nazwali ziobrolotkiem, a opozycja wskazuje, że łamana jest ustawa, w której jest zapisane losowanie sędziów do rozpraw, a Żurek rządzi rozporządzeniami. Prawo i Sprawiedliwość wprost wskazuje, nawet ustami swojego prezesa Jarosława Kaczyńskiego, że w przyszłości Waldemar Żurek poniesie odpowiedzialność karną, jeżeli będzie łamał prawo, rządząc rozporządzeniami. Donald Tusk o tym doskonale wie. Zaufajcie mi, tam nie jest tak, że Donald Tusk klepie Żurkowi wszystko, wszystko i bije mu brawo na jego działania. Donald Tusk widzi, że Żurek nie spełnia jego oczekiwań. Ani do przodu nie idą sprawy w sądach, ani nikt nie został rozliczony, a opozycja śmieje się dziś z Waldemara Żurka. Wbrew temu, co część oczywiście Strony lewicowo-liberalnej stara się nam pokazać, tak jak na przykład ostatnio w telewizji polskiej w stanie likwidacji próbowała pokazać i po prostu taką miłością pałała do Waldemara Żurka Dorota Wysocka-Schnepf, że to, to, to drwal, on będzie wszystko rozliczał, on będzie wszystko naprawiał, on będzie praworządność przywracał.
Doceniają, że pan jest takim twardym człowiekiem.
Opozycja się z tego śmieje, Polacy na to patrzą ze zdziwieniem, trochę ze śmiechem, trochę jak na jakiś cyrk, a środowiska prawnicze ganią i krytykują Waldemara Żurka. Oczywiście te w pełni niezależne środowiska prawnicze. Między innymi pan profesor Ryszard Piotrowski wskazał, że jeżeli Waldemar Żurek mówi, że musi mieć w sądach zaufanych ludzi, to ci sędziowie są z miejsca spaleni. No jak sędzia może być zaufanym człowiekiem ministra sprawiedliwości? Żurek tak bardzo chce pokazać, że coś robi, że coś się dzieje, że nawet wtargnął w piątek do siedziby Sądu Najwyższego. A tak przynajmniej yy, sędzia Sądu Najwyższego, pan profesor Piątkowski, wskazuje, że jak to jest możliwe, że Waldemar Żurek, minister sprawiedliwości, bez zgody i uzgodnienia tego z pierwszą prezes Sądu Najwyższego Małgorzatą Manowską, wchodzi i uczestniczy w konferencji prasowej w Sądzie Najwyższym.
Zapytać, na jakich zasadach pan wtargnął?
Nawet padło pytanie, kiedy pierwsza prezes Sądu Najwyższego będzie mogła uczestniczyć w konferencji prasowej organizowanej w Ministerstwie Sprawiedliwości. Jak to jest, że władza wykonawcza wchodzi do budynku Sądu Najwyższego i ingeruje w pracę tego, tego sądu bez uzgodnienia? Jak to jest możliwe? No i rzeczywiście ludzie zaczynają to widzieć i środowiska sądownicze chcą wyjaśnień, chcą zmian, obawiają się tego, co się dzieje. Mówią o tym, że w sądownictwie niebawem może po prostu nastąpić jeden wielki chaos. A na to wszystko, moi drodzy, nakłada się to, że po dwóch miesiącach, po dwóch miesiącach dopiero doszło do przesłuchania marszałka Sejmu Szymona Hołowni, który w drugiej połowie lipca, bodajże dwudziestego piątego lipca, powiedział, że de facto był namawiany do przeprowadzenia zamachu stanu w Polsce.
Ja to nazywam zamachem stanu.
Różnymi takimi prośbami, aluzjami do tego, że przecież mógłby nie zaprzysiąc prezydenta Karola Nawrockiego. Dwa miesiące państwo polskie bada sprawę słów drugiej osoby w państwie, która oskarża najważniejsze osoby w państwie, bo tak można to oceniać. Nawet jeżeli Szymon Hołownia dziś mówi, że to jest publicystyka, Szymon Hołownia oskarżał najważniejsze osoby w państwie o to, że próbowały zablokować zaprzysiężenie prezydenta. Szymon Hołownia mówi tak, wychodząc po przesłuchaniu z prokuratury. Podtrzymuję moją opinię w tej sprawie, że niezaprzysiężenie prezydenta w tamtym momencie, wszyscy go pamiętamy, byłoby rażącym naruszeniem porządku konstytucyjnego.
Zagrożeniem stabilności i bezpieczeństwa państwa. Podtrzymuję tę opinię w całej rozciągłości i zawsze o tym mówiłem. Motywowany właśnie tym, żeby tego niebezpieczeństwa uniknąć, podjąłem zgodnie z prawem decyzję, że zwycięzcę wyborów prezydenckich, a więc Karola Nawrockiego, zaprzysiąc jako prezydenta Rzeczpospolitej. Powiedziałem to trzykrotnie i brawa dla Szymona Hołowni za ten gest i za ten ruch. A na samym końcu, już absolutnie jako taki bonus, afera masłowa w Polsce. Moi drodzy, zostańcie jeszcze dosłownie minutkę, bo warto o tym powiedzieć. Europoseł Prawa i Sprawiedliwości Tobiasz Bocheński zrobił zdjęcie w samolocie Polskich Linii Lotniczych LOT, wracając z Parlamentu Europejskiego do Polski, zdjęcia, zdjęcie niemieckiego masła, które jest podawane na pokładzie Polskiej Linii Lotniczej. No i oczywiście wybuchł wrzask. A że to nie tak, że to przecież ten catering się uzupełnia w Niemczech, a że to, to, to nie jest tak, to przecież to wszystko tak nie a w ogóle to Bocheński jeździ Volkswagenem prywatnie. No i moi drodzy, moi drodzy, to Bocheński odpowiada tak. Zapytałem pana posła, poprosiłem o komentarz. Jak odpowie na pytanie, dlaczego jeździ Volkswagenem, a krytykuje niemieckie masło w samolotach Polskiej Linii Lotniczej LOT? I Tomasz Bocheński odpowiada mi tak. Gdyby nie wyprzedali wszystkiego w latach dziewięćdziesiątych, gdyby były minister, dziś europoseł, pan Lewandowski, nie wyprzedawał polskiego majątku, a postkomuniści i pierwsze rządy trzeciej R P skutecznie, skutecznie postawiłyby na nogi polski przemysł motoryzacyjny, dziś jeździłbym polskim samochodem. A tak nie mam możliwości. A tak od siebie to dodam, że przecież naród niemiecki jest od tego, żeby robić Polakom samochody. Prawda?